Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kazumi i witam Was w odcinku z kolejnej aktualizacji oczywiście od Star Stable. Dzisiaj mamy nowy wyścig, więc mam nadzieję, że też będzie troszkę PD dla postaci, zobaczymy. Oprócz tego mamy zmianę magicznych koni. Dzisiaj jest Talina i Campos, które będą z nami tylko przez 3 tygodnie. Czyli 19 lipca już ich nie będzie, bo będzie inna aktualizacja. No wiadomo, o co chodzi. A w następnym tygodniu, moi drodzy, mamy zaproszenie na obóz Dziki Zachód, który będzie na ranczu Starshine. No to tutaj wiecie, chyba jakiś festiwal się szykuje. Jeszcze w tym tygodniu powinnam dać Wam jeszcze jakieś info na temat tego festiwalu, jak to można nazwać. Także oczywiście oczekujcie odcinka, bo na pewno jeszcze coś o tym wspomnę. No a teraz zapraszam do oglądania. Ale jeszcze zanim zaczniemy, to oczywiście pozdrawiam moich ostatnich 5 subskrybentów, jak i moich wszystkich wspierających. Ja dzisiaj jestem tak właśnie na żółto, no tak troszkę zmieniałam swój styl postaci, no wiecie, o co chodzi, ale jest w sumie spoko. Dobra, także mamy tutaj u Luisa jakieś zadanko. To jest jakiś codzienny wyścig, który jakby już jest, ale ten jest jakby kolejny, to zobaczymy. Mnóstwo ludzi przybyło do Mistfall od twojego ostatniego przyjazdu. Zarządzanie sesjami treningowymi jest naprawdę fajne. Okej, 20 dla postaci, ale brakuje mi 80 do 24 poziomu. Oh my god. Dobra, zobaczę sobie ten wyścig. Raczej dzisiaj nie wbiję tego poziomu, patrząc na to, ile dostaliśmy już tego PD. No ale cóż, mam nadzieję, że nadrobię te punkty dla mojej postaci właśnie za tydzień, bo mam nadzieję, że będzie dość ciekawie. Co do tego <clears throat> Rancha Starshine. Naprawdę jestem mega ciekawa, co i tam mają zrobić. No i też mam nadzieję, że wtedy, właśnie wtedy powinny pojawić się również te outfity westernowe, które pokazywałam Wam gdzieś tam ostatnio, właśnie w odcinku ze spoilerów. Więc na pewno one wtedy się pojawią. I ogólnie kiedyś już też robiłam właśnie filmik na temat festiwalu westernowego. No więc widzicie, coś tutaj nam się szykuje. Dobra, chyba to już na tyle jest. Dobra, jest zrobiony wyścig. Okej, 20 dla postaci, no i mamy tutaj kolejne, <laughs> czyli brakuje mi 60 PD dla postaci, żeby wbić 24 poziom. Nie no, mam nadzieję, że za tydzień właśnie będą jakieś takie zadanka, że będę miała możliwość jednak wbić ten poziom. Odcinek ten będzie taki trochę za krótki, <laughs> bo tylko jest wyścig, naprawdę po prostu aktualizacja super fajna, naprawdę powiem Wam, że Nie spodziewałam się tego normalnie, nie spodziewałam się. Nie no, a tak serio to właśnie, jeśli chodzi jeszcze o ten... Jeśli jeszcze chodzi o ten festiwal na Rancho Starshine, tak jeszcze, no to SSO właśnie dawało kiedyś info i to wam już pokazywałam jakiś tam czas temu, właśnie robiąc ten filmik po prostu o festiwalu westernowym, że SSO coś tam dało nam znać, że coś chcą zrobić. Plus jakaś osoba chyba ze zespołu albo z moderatorów, ambasadorów, nie wiem dokładnie kto to był, dał też info o tym, że coś się szykuje, właśnie jakiś taki festiwal czy coś tego typu, no coś tam było. W każdym razie w tym tygodniu postaram się jeszcze o tym zrobić odcinek, także serdecznie Was zapraszam. No a z tego odcinka to byłoby na tyle, moi drodzy. Ale jeszcze na koniec mogę Wam pokazać te magiczne konie, które teraz są, także jeszcze do nich sobie przejdziemy. Okej, są i nasze zguby, bo myślałam, że właśnie tutaj nasz kochany Gary będzie tam przy chatce Jaspera tej starej. Natomiast one są tutaj, tak jeszcze doczytałam, że właśnie w Forcie Pinta są. No i generalnie są to takie wodne konie oczywiście, rybokonie. Na modelu achałtekińskich koni. Tu jest Talina, to mamy Camposa. Mają ciekawe umaszczenie, aczkolwiek ja wolę tamte rybokonie. One kosztują tutaj za 850 Starcoins. Rybokonie chyba 900, czyli tyle ile Apalosy. Więc generalnie ja bym bardziej polecała sobie kupić te tamte rybokonie właśnie niż te. Ale oczywiście to jest wasz wybór oczywiście i tylko i wyłącznie. Tutaj są też takie fajne płaszczki, to są raczej takie pandy Ray. <laughs> Ja ogólnie tą różową, bo mi się takie spodobało i sobie kupiłam. Także no. Czyli moi kochani, to by było na tyle. Oczekujcie oczywiście filmiku tutaj z tego festiwalu westernowego. Zbiorę dla Was jakieś ciekawe info i oczywiście zrobię ten film, także mam nadzieję, że będziecie czekać na taki fajny film. Ja też ogólnie uwielbiam robić takie filmy właśnie ciekawostkowe, znaczy ciekawostkowe, raczej takie bardziej właśnie z info, z różnymi informacjami, także wyczekujcie. A ja się z wami żegnam. Wy możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco, moi drodzy. Także się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego. Jezu, jak ja to szybko powiedziałam. <laughs>